Cześć, witam wszystkich serdecznie w szybkim porannym filmie aktualizacyjnym. Wybaczcie mój zaspany głos, ale troszkę wcześniej jest. I jeszcze nie do końca się obudziłem. No ale w każdym razie, mm, słuchajcie, mm, sprawa wygląda tak, że dzisiaj na kanale pojawi się tylko Medieval, ale za to w liczbie aż trzech odcinków. E, kolejno o szesnastej, siedemnastej i osiemnastej się pojawią kolejne odcinki z Medievala, e, ponieważ chcę jak najszybciej dokończyć tą serię i po prostu zamierzam dzisiaj wrzucić trzy odcinki, zaś jutro wrzucić już e, odcinki prawdopodobnie kończące tą serię. Też pewnie będzie ze dwa, trzy odcinki, jeszcze nie wiem, ponieważ jeszcze ich nie nagrałem. E, e, no ale w każdym razie mm, do jutra zamierzam zakończyć Medievala, zaś od jutra, ewentualnie od środy zamierzam zacząć nową serię. Nie będę wam na razie mówił, jaka to seria, możliwe, że część z was się domyśli, ale w każdym razie albo jutro wieczorem, albo w środę w godzinach prawdopodobnie południowych na kanale pojawi się nowa seria. Z tego też powodu nie będzie w środę Assassin's Creed'a, ponieważ no cóż, troszkę dużo byłoby tych filmów na kanale w krótkim czasie. Tak więc Assassin pojawi się prawdopodobnie w przyszłym tygodniu dopiero, ewentualnie w weekend. No i cóż, w tym filmie tyle. No i cóż, do zobaczenia. Cześć!